でも何も入ってない声を
Her name is Yoshimi. She's a black belt in karate, working for the city. She has to discipline her body, 'cause she knows that it's demanding to.
Cześć, nazywam się Aleksandra Ptaszek i jestem prezesem Koła Naukowego Zrównoważonego Rozwoju ProVita. Inicjatywa utworzenia tego koła powstała już w 2009 roku. Wówczas pomysłodawczynią i zarazem pierwszym kuratorem została pani profesor Joanna Kostecka. Obecnie funkcję kuratora pełni pani doktor Klaudia Giordano. Mimo długotrwałych procedur zatwierdzenia koła udało nam się rozwinąć naszą działalność i mamy na swoim koncie już kilka sukcesów. Pierwszym z nich była organizacja Ekojuwenaliów w 2010 roku. Wówczas koło podjęło się kilku prośrodowiskowych inicjatyw, m.in. organizacja wykładu otwartego, który wygłosiła wówczas pani profesor Joanna Kostecka. Poza tym zorganizowaliśmy przeprowadzanie ankiet wśród mieszkańców Stalowej Woli na temat segregacji odpadami oraz zorganizowaliśmy sadzenie drzewek wokół akademików. Proszę.
Cześć Ola, przyniosłam Ci deklarację nowych członków, o które mnie prosiłaś.
Cześć. Dziękujemy bardzo. Przydadzą nam się nowi członkowie. Zapraszamy również Was.
でも何も入ってない声を一人でとるわ。今のモニターの時ちょっと、いらんよ、これ。今の撮ったやつを2つともうっすら返してください。
Her name is Yoshimi. She's a black belt in karate, working for the city. She has to discipline her body.
Czym możemy się pochwalić? Niedługo po Ekojuwenaliach napisaliśmy naszą pierwszą publikację, która została zaprezentowana na konferencji ogólnopolskiej we Wrocławiu. Dotyczyła ona wybranych aspektów znajomości fauny ptaków wśród mieszkańców Stalowej Woli. Publikacja ta została wydana w oficynie wydawniczej Politechniki Wrocławskiej. W kolejnym roku przeprowadziliśmy następne badania, które z kolei dotyczyły ilościowych i jakościowych cech odpadów produkowanych w akademiku męskim i żeńskim tutaj przy naszej uczelni.
Publikacja ta z kolei została wydana w zeszytach naukowych Uniwersytetu Rzeszowskiego.
でも何も入ってない声を一人でとるわ。今のモニター見ると、違うよ、これ。今の撮ったやつを2つともうっすら返すんだ。
Zeszły rok akademicki łączy się wielkimi zmianami w naszym kole. Dołączyło do nas wielu nowych członków i nowym kuratorem została pani dr Klaudia Giordano. W tym powiększonym składzie ponownie staraliśmy się o zatwierdzenie koła, co udało się i wreszcie 14 maja zeszłego roku zostaliśmy oficjalnie zatwierdzeni jako koło naukowe provita Zrównoważonego Rozwoju. Kolejną inicjatywą, jakiej podjęliśmy się, było zorganizowanie konkursu Zrównoważony rozwój – codzienne wyzwania. Laureatem konkursu został Bartosz Członka, który nakręcił filmik o negatywnym wpływie człowieka na krajobraz Puszczy Sandomierskiej. Dużym przedsięwzięciem w historii koła był udział w Festiwalu Nauki. Bardzo wielu członków koła zostało zaangażowanych w różne projekty. Głównym projektem koła był projekt pod tytułem Niezwykłe właściwości wody, gdzie przedstawialiśmy w bardzo ciekawy sposób doświadczenia chemiczne prezentowane uczniom szkoły podstawowej i gimnazjum. Festiwal ten cieszy się dużym zainteresowaniem. Mamy nadzieję, że tak będzie w przyszłym roku i w kolejnych latach, ale to dużo zależy również od studentów, dlatego zapraszamy do udziału w naszym kole. Do zobaczenia.
でも何も入ってない声を一人でとるわ。今のモニター見ると、違うよ、これ。今の撮ったやつを2つともうっすら返すんだ。
Her name is Yoshimi. She's a black belt in karate, working for the city. She has to discipline her body, 'cause she knows that it's demanding to defeat those evil machines. I know she can be.
Them. Oh, Yoshimi, they don't believe me, but you won't let those robots eat me. Yoshimi, they don't believe me, but you won't let those robots defeat me.